Cześć, z tej strony Mikaty, zapraszam do subskrybowania kanału, komentarzy, łapek w górę. Dojeżdżamy do 5000 subów, a póki co łapcie tika w nokaucie 5 na 5, czyli w takim trybie, w który tak na dobrą sprawę gram rzadko, ale jak już zobaczę, że jest i akurat mi się nudzi, to oczywiście coś tam sobie zagram. Testujemy naszą zabawkę nakręcaną, aczkolwiek tutaj już nie będzie tak prosto, ponieważ jakąś tam rangę już na tym chłopie mam. Dosyć dużo nim gram w rankedy, czasem coś się wygrywa, czasem coś się przegrywa, więc tu jest chyba tak jakby okej, szczerze mówiąc. Ale dobra, nieważne, ciśniemy. Pierwsze koty za płoty, nas zostało trzech, ich zostało czterech, więc tutaj w tym momencie szału nie ma. Mam już likwidację, to już chyba moja druga, może pierwsza, dobra, nieważne, oni też mają w swojej drużynie tika, niedobrze. Bardzo niedobrze, ale nie ma takiego tika, którego nie pokonam. <laughs> Dobra, zapędziliśmy tutaj typa w kozi róg, mam nadzieję, że nam się uda coś z tego wymyśleć. Taką szczerą nadzieję mam ja. Został tylko on, zostałem ja i mam nadzieję, że tutaj się uda, że tutaj nic nas nie zaskoczy. Albo i zaskoczy. No nie, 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 nie. Sandy mnie pokonał, nie wierzę. Po prostu nie wierzę. Dobra, runda numer 2. Zobaczymy, jak tutaj nam pójdzie. Tik na tika, okej, dobra, spoko. Odpalamy ulta razem z hyperem i zobaczymy, co tutaj się wydarzy. I jak się nadziałem na tą minę. Dobra, nie ma sensu, żebyście to dalej oglądali. Ja tutaj sobie powiedzmy, że trochę przytnę. Ta gra była wygrana, mamy 1 do 1 i ciśniemy tak na dobrą sprawę dalej. Tym razem będę troszkę bardziej uważny. Bo jeżeli wy mnie zapytacie, Mikaty, Mikaty, weź ty mi powiedz, czy Tick się nada na knockout, chociażby nawet 5 na 5, to ja na ten moment podejrzewam, że powiem, że pewnie, że się nada. Jest przekozak. No, dla mnie to jest przekozak. Każda drużyna powinna mieć tego zadymiarza w swoim zestawie. Tutaj zakleszczyłem ichnego tika, więc ten ichny tik tak na dobrą sprawę też zbyt dużo nie zrobi. Chociaż ja też zbyt dużo nie zrobię, no tutaj nie ma co tak na dobrą sprawę ukrywać, że będzie inaczej. Wylajkujcie, subskrybujcie, oczywiście dojeżdżamy do 5000 subów. Im szybciej, tym lepiej, aczkolwiek ja jestem cierpliwy. I został tylko Tiki, dziękuję i to jest wygrana. Jaki wynik, jaki wynik, jaki wynik. Dobra, fajnie, najlepsza akcja. Dalej 3 eliminacje. Spoko, trzymajcie się.